To chyba najważniejsze święta wyczekiwane nie tylko przez mieszkańców gminy Mikołajki, ale przez mieszkańców naszego kraju. Ten rok był dosyć specyficznym rokiem, niełatwym. Wiele osób z tego powodu przeżywało ciężkie chwile. Ja mam nadzieję, że nadchodzące święta, Wigilia, Boże Narodzenie przyniosą chwilę ukojenia, spokoju, że będziemy mogli w gronie rodzinnym, a mam nadzieję, że wszyscy, którzy chcą te święta z nami spędzić, dojechali i dojadą i w gronie rodzinnym będziemy mogli przez te kilka dni razem pobyć, pocieszyć się sobą. I w związku z tym chciałbym Państwu życzyć przede wszystkim bardzo dużo zdrowia. Musimy ten trudny okres przetrzymać, przeżyć i w okres nowego roku wejść z nowymi nadziejami, optymistycznie. I mam nadzieję, że ten nadchodzący nowy rok będzie dużo lepszy od tego, który był. Tego wszystkiego Państwu życzę.